Seb News. Na imię Sebastian. Mam 11 lat. Czy w tym roku będzie śnieg? Myślę, że będzie śnieg w tym roku.
Myślę, że będzie śnieg w tym roku.
Siema, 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 Pies Kapelusz. Dzisiaj chciałbym pogadać o takim filmie, którym zrobiłem. Jak on coś sprzewidywał, tak? Mój film coś właśnie sprzewidywał. Albo jak tam się to, no mówi, ja tak będę gadał. I no i chyba wiecie, bo jest taki film, który ja zrobiłem, który się nazywa Seb News. No i właśnie chwila, ja wam wyszukam. Seb News jest kapelusz. O, tutaj nie ma wyniku, więc oczywiście to jest Seb News. W ogóle co to jest? O, 5 like. Seb News, no 5 like. Tak, będzie jutro Seb News 2. No i właśnie. Bo gdzieś, no w tym właśnie filmie to był taki wiadomości, parodia wiadomości. I to było w ogóle nagrane miesiąc temu, teraz jest no. Dobra, nie no. Więc jest taki fragment, no, gdzie mówię, co myślisz, czy będzie śnieg? Ogólnie w Szczecinie. I drugi gościu, chwila, o ten gościu on powiedział, że tak, że będzie, że chyba 90%, 70%, nie wiem. Albo to nasza konwersacja z przyjacielem, bo ja gadałem z przyjacielem, kiedy ja to robiłam akurat. No nie w tym filmiku, ale no. I chyba chwilę... Nie, już tak wam gram ten, no właśnie fragment, więc nie musicie go zobaczyć jeszcze raz, ale właśnie no... Gdzieś tam mówiono, ja przewidywałem śnieg. O czym ja gadam? Popatrzcie sobie na ten artykuł. Okej. Pamiętacie jeszcze, jak wygląda śnieg w Szczecinie? Jakby w ogóle nie było? No, 2019 w ogóle nie było. My wam przypomnimy dużo zdjęć. Dużo to jest dobrze. Ten artykuł został zrobiony o samej 10. 12 grudnia, czyli około 2 tygodnie. No, znaczy nie. No w sumie 2 tygodnie i 2 dni temu. I tutaj jest Szczecin, śnieg, ja chyba tu byłem. Dobra, ja wam powiem, gdzie ja byłem, bo jest, chociaż mamy już połowę prawie gór zbliżających się i tak naprawdę nie widać ten procent dodatnio. No tak właśnie nie było, a tak nie ma. I raczej w najbliższym czasie jest niewielka. Chcecie sobie no. W ogóle był u nas śnieg. Więc chyba tutaj był śnieg. Zobaczmy sobie na zdjęcia. Ja tu chyba znam, bo jest taka pani od plastyki i nam kazała to robić. I to dużo razy nam kazała no, malować, że w jesieni, to bla bla bla, albo po prostu patrzeć sobie na to, więc ja wiem, o co tu chodzi. Co tu jest? Jest coś takiego, ja tu nie byłem, więc nie wiem, gdzie to jest. Więc kolejne zdjęcie. A to jest stare zdjęcie. Albo to jest po prostu malowidło, jeśli to malowidło to jest no serio dobrze zrobione, ale i tak mamy... No my mamy jakieś studentki w naszej klasie i one umieją bardzo dobrze malować, więc jeśli akurat oglądałem ten film, nie wiem jak, to pozdrowienia dla was. Chyba na przykład Władzion wie, Władek znaczy. On chyba już wie, o czym ja gadam, <laughs> bo jest mój kumplem ze szkoły. Dobra, ja tu nie byłem. A nie, ja w sumie tu byłem. Hej, chwila, chwila, chwila. Co to jest? Nie. Ja tam byłem. To ja kiedyś tam mieszkałem. Co to jest? Ja chyba tu byłem, nie wiem. Coś mi tu się przypomina. O, ja tu chyba byłem właśnie. Tak. Ja tu chyba nie byłem, ale widziałem, co tu się stało. Nie, chyba był tam raid, nie wiem. Ale oglądam jakiś filmik. To nie wiem, co to jest. Ale... No ja nie wiem, co to jest w ogóle. To jest serio.
Nie wiem. I to wygląda jakieś mam stare zdjęcie z 7 lat temu, to ja nie wiem. Ale chwila. Jest. No, w sumie nie musimy po prostu oglądać zdjęcia. Ja wam chcę właśnie pokazać, jak jest teraz u nas pogoda. A w ogóle jest 15, więc jest w sumie troszkę ciemno. Nie aż tak, ale jest już no troszkę ciemno. Więc zobaczmy.
Okej, jesteśmy teraz na naszym oknie. Chyba wiecie, bo zrobiłem kiedyś taki film, który się nazywał Chmury. I właśnie to było z tego okna. Dobra, do rzeczy, więc około chyba 7 to właśnie tutaj padał śnieg i przez parę dni tutaj był śnieg, ale tu już troszkę nie ma. Jest tu parę jeszcze śniegu, to nie śnieg, bo to jest piasek, oczywiście nie jestem głupi. Tam gdzieś jest właśnie śnieg. Chyba, bo ja tam widziałem. Jeszcze tutaj jest troszkę śniegu. Są części tego śniegu. Trochę. No, troszkę jest już ciemno, więc nie możecie zobaczyć, ale tu też trochę było... Nie, tu było najwięcej śniegu. Więc jeszcze trochę tam jest śnieg. No, u nas już przestało padać śnieg.
No i jak widzieliście, nie było już za dużo u nas śniegu. Tam był jeszcze troszkę śniegu, jest tam około szkoły, jest około parkingu. U nas już troszkę nie ma śniegu w ogóle, ale był, no normalnie było całe białe, ja wam mówię. Nie mogłem iść na sanki, ponieważ ja nie wiem, gdzie są moje sanki. Chyba są właśnie w piwnicy. A ja nie idę do piwnicy. Ja pewnie w styczniu będę dopiero używał tych sanek, jeśli będzie jeszcze śnieg. Więc szkoda, iż nie ma aż tak śniegu. Właśnie obok nas, ale jest śnieg koło naszego domu. Z frontu, gdzie widzicie, nie wiem, fioletowa 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, no wiecie, tam właśnie te ulice nam pokazują i właśnie jeszcze jest tam śnieg, ale już chyba wypada właśnie, więc ja nie wiem.
I to w sumie było na tyle. Na serio, nie wiem, jak to zareagować, że jakiś film przewidywał coś innego, co się zbliżało, ale no i tak ja to w ogóle planowałem na starcie, tak. Domyślałem, że był śnieg i fajnie się byłby śnieg, więc po prostu powiedziałem tą rzecz i jakoś był śnieg, więc teraz nie wiem, czy się stało, więc to było na tyle z tego filmu. Dajcie lajka, jeśli wam się ten film spodobał, i dajcie subika z dzwoneczkiem, jeśli wam się mój kanał spodobał. Ja jestem Pies Kapelusz i zobaczę was w następnym odcinku. Bye bye!